Dostałam bojowe zadanie, żeby zrobić tort urodzinowy. Jest to mój trzeci tort w życiu. Stwierdziłam, że muszę go jakoś pięknie udekorować i znalazłam takie inspiracje na Pinterestie, więc zróbmy to razem. Potrzebuję wsparcia w tym procesie. Mam pisaki. Ten jest z Dealza, te są z Biedronki. Dla porównania moje poprzednie torty wyglądały tak i tak. Sobie wkładam do gorącej wody. Chciałabym, żeby to ładnie wyszło, wiecie? Dobra, i zaczniemy sobie od białego. Będę kombinować i zrobię Hello 28. Myślicie? Żeby to na środku faktycznie było. Zdecydowałam, że zrobię jedynie tylko 28, minimalistycznie. Też sobie zrobimy takie łodyżki. Też jaki ten zielony jest, bo wiecie, na tych Pinterestach to wszystko super pięknie. Całkiem okej jest ten zielony. Zrobimy tak. Pierwsze w życiu coś takiego robię w ogóle. Trzeba mieć wyobraźnię jakąś. Na razie jest tak. Muszę na zmianę jednak jechać tymi pisakami, bo one bardzo szybko zastygają. Niektóre będą białe, niektóre będą fioletowe. Czas na kolor fioletowy. Ale ładny ten fioletowy jest. W przedszkolu się czuję. Zaczyna to wyglądać. Nie wiem, kto bardziej się spocił przy tym, czy ja, czy ten tort, ale tak prezentuje się efekt. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Teraz tylko, żeby był dobry. Jak oceniacie od 1 do 10, jak na to, że to jest mój trzeci tort? Buziaczki, pa!